Prawie jedenaście kilo leszcza na zawodach. Udało się. Wypuszczam. Nie ma co. Chodźcie rybki. U mnie żywe, bo ja dużą siata. Proszę bardzo. Takie leszcze. Prawie jedenaście kilo, dziesięć siedemset dokładnie.
Pobił mnie, no, o dziesięć gram.
Czekaj. Ale jaja.
Ten jeden lesz mi dużo dał, bo miał większego nie
Ej, spokojnie, wypuszczę was. Ja was nie zjem. Ale fajnie, że się udało. Tu jakiś przypon, to nie. Tu jakiś ten leszcz. Uciekaj, spoko. Tu się coś chowa. Chodź, przyjacielu. Co mam wam powiedzieć? Pięknie. <laughs> Prawie jedenaście kilo rybek. Udało się. Zobaczymy, jaki będzie wynik końcowy.